Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie wszystkie byki na moim kanale. Z tej strony Kamila, Inner Vision Tarot. Robimy rozkład na grudzień 2020 roku. Znamienny rok 2020 dobiega końca. Mam nadzieję, że cieszycie się i że we względnie dobrym zdrowiu i nastroju będziecie żegnać ten rok. Czytanie ogólne, więc dla wszystkich, którzy mają silnie obsadzonego byka, dla wszystkich, którzy chcą tutaj szukać dla siebie informacji. Po czytania prywatne zapraszam, proszę pisać na maila. Można zamawiać już czytanie roczne, ale będę je robić dopiero pod koniec roku, ponieważ jeszcze nie widać wszystkiego i chciałabym robić po prostu czytania, które będą przydatne i będzie można z nich cały rok korzystać, a nie w których będą po prostu bzdurki, bo jeszcze nie można niektórych rzeczy zobaczyć, dlatego jeszcze na to nie kładę, jest za wcześnie. I też zachęcam wszystkich, żeby po prostu przemyśleli to. Przemyśleli to, czy wolą mieć to wcześniej, bo mają ochotę, czy wolą mieć to później, ale żeby to było naprawdę, no, żeby to nie były pieniądze wrzucone w błoto. O tak bym powiedziała. Dobra. Dzięki wszystkim za życzenia urodzinowe, były wspaniałe. Dzięki wszystkim też za prezenty i za darowizny PayPalowe. Jeżeli ktoś ma ochotę wspierać ten kanał, to właśnie poprzez PayPal może to robić. A jeżeli właśnie komuś zależało na tym, żeby była ta opcja PayPalowa, no to ja informuję, że ona już jest, więc można korzystać, można zamawiać, <clears throat> jeżeli tego potrzebowaliście. Dobra, tasujemy karty i patrzymy, jak będzie wyglądał ten grudzień dla osób z podznaku byka. Dla osób z podznaku byka grudzień 2020, ajajaj. Grudzień 2020 dla wszystkich osób z podznaku byka. Najwyższe istnienie, proszę o przekaz dla wszystkich osób z podznaku byka, które słuchają tego, czekają na informacje. Najwyższe istnienie, proszę o przekaz dla wszystkich osób z podznaku byka. Ten miesiąc dla Was, Wy w tym miesiącu, co Wam pomaga, co przeszkadza, co jest największym wyzwaniem, odpowiedź na to wyzwanie, co jest największą siłą, w co ją kierować. Tutaj mamy, karta się odwróciła chyba. Tutaj mamy, co jest nieuniknione, co najprawdopodobniej będzie się wydarzać, co Was może zaskoczyć, niespodziewanka, co odchodzi do przeszłości. No i z czym Wy wychodzicie z tego roku do nowego miesiąca, do nowego roku. Co my tutaj mamy?
Pustelnik, rycerz kielichów, trójka mieczy. No, dla niektórych osób to faktycznie jest jakieś zerwanie i leczenie się po rozstaniu. Dla niektórych tutaj mamy samotność, jakby ktoś nie mógł Wam dać jakiegoś wsparcia emocjonalnego, którego pragniecie, jakby ktoś Was trochę nie rozumiał, właśnie takie poczucie osamotnienia, niezrozumienia, jakbyście w czymś, w danej sytuacji byli z czymś sami. Zerwanie troszkę jakiejś takiej separacji tutaj czuję, pod spodem jeszcze jest wieża, więc no trochę takie mam wrażenie, jakby albo tutaj było rozstanie i tęsknota po rozstaniu, albo właśnie niemożność takiego porozumienia się, zrozumienia emocjonalnego z jakąś osobą inną. Albo zamykacie się bardzo w sobie i trudno jest Wam otworzyć się na innych ludzi. Dobra. Ten miesiąc dla Was. Paź buław. A paź buław to zgoła inna energia, bo tu mamy ku przygodzie, <laughs> wycieczka, radość, szczęśliwość. W paziu buław mamy dużo takiego ognia, werwy, chęci zrobienia czegoś nowego, więc coś nowego jest w Waszym życiu, jakiś może kreatywny pomysł, nowa praca, nowe osoby dookoła Was, nowe otoczenie. No, poznajecie coś. Możliwe, że często będziecie, nie wiem, zwiedzać, możliwe, że często będziecie gdzieś podróżować, możliwe, że będziecie po prostu próbować jakichś nowych metod, nowych technik, uczyć się czegoś nowego. Dużo jest tutaj takiej kreacji. A Wy w tym miesiącu? Kolejny paź, paź kielichów, więc ewidentnie to są jakieś nowe początki. Początek jakiegoś nowego życia, tylko że właśnie wspomnienie tego starego jeszcze gdzieś tam w Was bardzo jest. I tutaj dużo jakby było takiej tęsknoty, że miałam coś, co było takie bardzo stabilne, a teraz rozpoczyna się coś nowego. No i nie wiadomo, jak to będzie, bo nigdy nie wiadomo, jak jest coś nowego. Ja myślę, że z tą energią pazia buław i kielichów, czyli dużym takim entuzjazmem i nadzieją, bo tutaj mamy dużo tych energii. Dużo jest też rozchwiania i niepewności w tych energiach, ale to tak jak na początku ze wszystkim. Jednak myślę, że z tymi energiami możecie wejść w naprawdę fajny, taki obiecujący nowy początek. I nawet jeżeli właśnie w waszym życiu nie ma osób, z którymi, nie wiem, łączyła was poprzednia praca, studia, sąsiedztwo, może ktoś wyjechał, może wy wyjechaliście, no to poznacie nowych ludzi, bo tutaj dużo jest nowości dla was. Od was też mocno to zależy, jak potoczy się ten czas dla was. Czy on będzie właśnie kreatywny, czy to będzie rozchwianie emocjonalne, bo te wzburzone emocje można włożyć w dużo różnych przedsięwzięć, prawda? Można się troszkę podłamać i siedzieć samemu i nie chcieć nigdzie wyjść, a można po prostu tę pustkę jakoś wypełnić, uzupełnić czymś. W centrum tego czytania także są dzieci. Także są wasze dzieci. Może dzieci wyjechały z domu.
Co Wam pomaga w tym czasie? Pomaga Wam dwójka ognia, czyli dwójka buław. No i tutaj mamy takie jakby wybranie celu, do czego ja zdążam, określanie się. Dwójka buław to jest jakby wytyczenie sobie jakiegoś planu, trasy, określanie celu, do którego ja chcę dojść, no bo ta droga może się zmieniać, ale jeżeli cel jest jeden, jest pewien, no to już łatwiej jest do niego dojść, bo wtedy łatwiej po prostu jakby nawigować, orientować się w przestrzeni. To może być też wybór, to może być takie rozdroże i już należy się opowiedzieć, już należy wybrać, już należy się zdeklarować wobec czegoś. A co Wam przeszkadza? As denarów Wam przeszkadza. No i to jest ciekawe, dlaczego as denarów Wam przeszkadza. Możliwe, że chcecie coś za szybko, że nie jesteście cierpliwi, że chcielibyście coś na już, już teraz rozpocząć. Ja dołożę kartę, dlaczego Wam przeszkadza as denarów. Możliwe, że po prostu nowy początek, rozpoczęcie czegoś, nauczenie się czegoś jest po prostu trudne. 9 kielichów. Trochę tutaj jest takiej niecierpliwości, jakbyście nie mieli właśnie dla siebie cierpliwości do tego, że jesteście nowicjuszami po prostu w czymś, że początkującymi i nie wszystko jest teraz takie satysfakcjonujące, jak było, no bo trzeba zbudować coś satysfakcjonującego. W tej dziewiątce kielichów też jest marzenie, jakby jakieś marzenie nie do końca się realizowało i to Wam no, jakby przeszkadzało po prostu, jakby to odbierało Wam radość, taki smak życia, chociaż wiele rzeczy innych jest bardzo pozytywnych i się udaje, no to możliwe też, że kwestie finansowe, że nie macie wystarczająco dużo pieniędzy, może wcześniej mieliście więcej pieniędzy. Teraz też mi się nie wydaje, żebyście umierali z głodu, ale jakby nie było środków na zrealizowanie czegoś, może trochę jest tutaj takiego rozkapryszenia, że tak powiem. Albo dziecko Wam tak narzeka, że o, zawsze jeździmy sobie na święta, czy tam na ferie, nie wiem, na narty, a w tym roku nie pojedziemy. I dużo jest takiego, jakby problematyczny był temat pieniędzy na przyjemności, pozwalania sobie na jakieś przyjemności. Trzeba by było to ograniczać, żeby dobrze na przykład rozplanować wydatki w dwójce buław, ale jakby no trochę taka naiwna dziecięca energia tutaj się wkracza, że ja już bym chciała, ja już, mało cierpliwości, mało zrozumienia, że na przykład teraz trzeba oszczędzać i odłożyć jakiś wydatek na później. Czy to wynika z waszych dzieci, czy z was? No mam nadzieję, że to raczej jest takie dziecięce, no bo tak to wygląda, jakby takie dziecięce, jakby niezrozumienie, że na niektóre rzeczy trzeba zapracować, że one potrzebują czasu.
Może być tak, że propozycja, dostajecie propozycję i ona jest takim spełnieniem marzeń. Tylko że podchodzicie do niej trochę naiwnie. Nie bierzecie pod uwagę tego, że druga strona może nie mieć takich dobrych intencji. Jakbyście za wcześnie się na coś zgodzili, za wcześnie przyjęli jakąś ofertę, propozycję. Co jest wyzwaniem? Trójka denarów. No właśnie, współpraca. Albo odezwanie się do kogoś. Poinformowanie, zaproszenie, takie odkrycie się przed kimś. Chęć tej współpracy z drugą osobą jest wyzwaniem. Albo praca i na przykład znalezienie pracy, która będzie satysfakcjonowała, albo właśnie nawiązujecie współpracę i nie pomyśleliście o czymś, nie wzięliście czegoś pod uwagę, nie przyszło wam to do głowy i teraz się okazuje, że to może być sporym problemem, jakiś warunek umowy. Jaka jest odpowiedź na to? Mamy kochanków, no i to jest kwestia wyboru. To jest kwestia wyboru, kochani. To jest spojrzenie jeszcze raz na umowę, na warunki umowy, jeszcze raz. To może być w końcu jakby takie otwarcie, zaufanie jakiemuś człowiekowi, jakby takie odkrycie wszystkich kart. Bo trochę jest jakby takie niedogadanie się z daną osobą. Może być też tak, że ktoś was po prostu nie akceptuje i czujecie się jakby pominięci. Czujecie się w tej dziewiątce kielichów i asie denarów, jakby miejsce, do którego przyszliście, was nie chciało, jakby was odrzucało, jakbyście tam nie pasowali i te karty mówią, że bierzesz mnie takiego, jakim jestem, albo nie trzeba, no nie? I jest jeszcze taka historia, że może chodzi o to, że wam przeznaczony jest inny partner, inna partnerka, że z tą osobą się po prostu nie dogadacie, w tym miejscu pracy się nie odnajdziecie, że to nie jest wasza droga, że to po prostu była jakaś pomyłka. I to nie jest wasza droga i tutaj widać w tle te rozstania, widać odchodzenie z pracy, zrywanie jakiegoś porozumienia. No ale powiem wam, że to może być lekcja na przyszłość, bo mam wrażenie, że za szybko dane sprawy się potoczyły. Jakbyście nie wzięli pod uwagę konsekwencji tego i teraz troszkę z ręką w nocniku możecie się obudzić i powiedzieć, że no jednak nie. Jednak nie chcę, jednak tego nie chcę, jednak to była zła decyzja. Ale jakby trzeba było się opowiedzieć, dołożę kartę do tych kochanków. 7 denarów.
No to trzeba określić po prostu, czy to jest to, czego wy potrzebujecie, czego pragniecie. 7 denarów jest często takim określeniem się, określeniem wartości czegoś, czy mnie to satysfakcjonuje, czy nie, czy to już jest ok, czy jeszcze wymaga pracy. Danie sobie czasu. To jest jeszcze danie sobie na coś czasu. Co jest waszą siłą największą. Rycerz denarów, więc to jest jeszcze danie sobie czasu. To jest, nawet jeśli coś was nie satysfakcjonuje, no to możliwe, że właśnie zobowiązaliście się, macie podpisaną umowę, nie można tego skończyć. Możliwe, że na przykład już w dany związek zaangażowane są dzieci, nie można od tak po prostu wyjść, bo też dzieci muszą to przeżyć. Nie można od tak zniknąć z ich życia, prawda? No, taka ciężka energia dosyć. Rycerz denarów mówi o tym, żeby działać, żeby nawet powoli, ale nie poddawać się i działać i szukać takiego zajęcia i takiej osoby, która będzie dla was odpowiednia. W co to kierować? No i rycerz buław. Dużo jest tutaj osób, dużo jest aktywności, działania, realizacji jakichś pomysłów. Rycerz buław mówi o tym, że potrzeba jest więcej ruchu, więcej aktywności, że potrzeba jest wymyślić nowe rozwiązania razem z tym paziem buław, że potrzeba jest większego zaangażowania się, większego takiego, no i król mieczy. No tutaj po prostu trochę serce i rozum ze sobą współgrają. Trochę jest tak, że właśnie umowy, prawo, dane słowo w tym Królu Mieczy sprawia, że kontynuujecie jakieś działanie, że nie możecie z czegoś zrezygnować. Te karty też mówią, że jeżeli myślicie o rozwodzie, rozstaniu, rozmowie z prawnikiem, to te karty mówią: poczekaj jeszcze. Jeszcze nie teraz, odłóż to na późniejszy czas. Najpierw zrób plan, najpierw to sobie wszystko dobrze przemyśl. Co jest nieuniknione, co najprawdopodobniej będzie się działo? Piątka mieczy. Co te znaki ziemskie mają tutaj, to ja nie wiem, bo już dla koziorożca kładłam i też nie wyglądało to fajnie. Pięć mieczy, no to jest żal, niepogodzenie się, złość na samego siebie, złość na innych. To może być taka chęć osiągnięcia czegoś za wszelką cenę, po prostu za wszelką cenę i zbyt pochopna decyzja. Uważajcie na to. Nie podpisujcie jeszcze umowy, poczekajcie z umową, poczekajcie jeszcze, bo tutaj jest nie warte to jest. Ceny, którą za to zapłacicie.
Jakiś tam byłby taki zapis, który Wam naprawdę nie odpowiada. Tu jest też uparcie się, takie, mimo że chcecie czegoś, na przykład spotkać się z kimś, skontaktować, to jest tutaj uparstwo i unoszenie się takim głupim honorem. Nie jest to ważne w ogóle. Jest tutaj taki konflikt, no jakby i też nie mówienie, co mi tak naprawdę nie pasuje. Tylko wymawianie się czymś innym, ale omijanie tego tematu, który jest jakby sednem sprawy. Co Was może zaskoczyć pozytywnie? Królowa Mieczy. Królowa Mieczy mówi, że sytuacja się wyjaśni, że ktoś też może za Was podjąć decyzję. No, może być tak, że za Was ktoś podejmie trudną decyzję, jeżeli Wy nie potraficie, nie chcecie, nie wiecie jak. Królowa Mieczy mówi o wyjaśnieniu sprawy, o tym, że jakaś kobieta może się z Wami kontaktować, że od jakiejś kobiety urzędowej możecie utrzymać pomoc. To może być kobieta starsza, która ma wiedzę na jakiś temat, w którym Wy nie macie i może Was na przykład wyratować od jakiejś takiej złej decyzji. Co odchodzi do przeszłości, co się tu zamyka? Trójka buław się zamyka i no jakby jakaś droga Wam się zamyka i trzeba wybrać inną. Co to jest za droga? 4 buławy. No to jest zawiązanie współpracy, założenie rodziny, założenie poważnego związku, wejście w jakieś środowisko. Będzie inna droga. Nawet jeżeli pojechaliście do jakiejś tam pracy, to i tak ta praca będzie inna. Jeżeli teraz toczycie jakieś rozmowy z kimś, to prawdopodobnie i tak to pójdzie w inną stronę. Jeżeli chcecie zamieszkać w tym domu, to prawdopodobnie karty radzą, nie podpisuj jeszcze tego, znajdziesz inny dom. Może właśnie, nie wiem, jakaś osoba od nieruchomości Wam zaproponuje na przykład inną perspektywę, inną możliwość. Odezwie się ktoś z jakiejś agencji pracy i powie, słuchaj, tam jest lepsza oferta dla ciebie. Żebyście, wiecie, nie zamienili siekierki na kijek, bo taka jest tutaj historia. Cierpliwość, jeżeli myślisz, jeżeli przychodzi do ciebie coś, co cię nie satysfakcjonuje, a z denarów i 9 kielichów, nie daje ci satysfakcji, nie bierz tego, poczekaj chwilę, daj sobie chwilkę czasu. Daj możliwość w ogóle życiu, żeby ci przyniosło coś innego, nie zapychaj tej przestrzeni. Nie bierz tego, co ci się nie podoba. I co przychodzi? 8 buław, czyli będzie komunikacja, będzie przyspieszenie tej sprawy. To wszystko się powyjaśnia, to wszystko się fajnie ułoży. Będą tutaj rozmowy też, które sprawią, że jakby sytuacja już będzie wyjaśniona, ona pójdzie do przodu, tylko właśnie, ona chyba pójdzie innym po prostu torem. Dobra, wyciągnę teraz dla Was kartę z wyroczni na grudzień 2020 dla byka. Najwyższe istnienie, proszę o przekaz dla byka na grudzień 2020. Dla jego najwyższego dobra, z pożytkiem dla wszystkich.
A, tutaj jest przyjmij miłość, tak? Zaakceptuj miłość. Akceptacja miłości. Ilustracja przedstawia harmonię przeciwieństw kobiecości i męskości. Masz zdolność do obdarowywania miłością siebie i innych. Ważne jest, byś zdał sobie sprawę z tego, że jesteś teraz cały, kompletny i doskonały oraz że możesz wzbogacić życie innych. Miłość może się przydarzyć. Miłość jest prawdą w każdej sytuacji. Kochaj swoją duszę. Częściej okazuj miłość i pozwól sobie ją przyjmować. Wszystko dzieje się w odpowiedniej na to chwili. Wszystko, co ma miejsce, jest tym, co powinno się wydarzyć. Wnosisz do tego świata światło oraz indywidualność. No kochani, więc to bardzo to jest spójne z tym czytaniem, prawda? No bo jeżeli kochacie siebie, to nie weźmiecie tego, co was nie satysfakcjonuje. Jeżeli kochacie siebie, to pozwolicie sobie na to, by wasze życie poszło innym torem, lepszym dla was. Bo tutaj mamy jakieś rozejście, jakieś po prostu takie, jakbyście stali na rozdrożu, wybierali teraz sobie drogi. Dużo ludzi jest dookoła was. Mamy pazia buław, pazia kielichów, króla mieczy, królową mieczy, rycerza denarów, rycerza buław. To jest już 6 osób tutaj zaangażowanych, że tak powiem. Tu jest bardzo dużo ludzi mających wpływ na tą sytuację. Kontakt z wieloma osobami. Możliwości, by ta sytuacja potoczyła się różnymi dla Was drogami, bo jesteście w jakiejś nowej sytuacji. Może zamieszkaliście w nowym miejscu, może, nie wiem, zaczynacie nową pracę, może wyjeżdżacie. Dużo jest takich tutaj kwestii i karty mówią, bądź otwarty na tą miłość. Nie przyjmuj czegoś, co ci nie satysfakcjonuje. Bo jest takie ryzyko, że moglibyście z braku laku wziąć coś, co nie jest fajne i później będzie z tego problem. Czy to jest mieszkanie, czy to jest samochód, czy to jest osoba. Zasada jest taka sama. Tylko to, co naprawdę chcesz. Nie musisz robić tego, czego nie chcesz. Nie musisz być w tym, w czym nie chcesz być. Nie bój się, że nie przyjdzie coś innego na to miejsce. Nie przyjdzie tylko wtedy, kiedy to miejsce będzie zajęte. Kiedy ono będzie puste, wtedy przyjdzie, bo natura nie znosi próżni. Wtedy dopiero przyjdzie. Wszystkiego dobrego, kochani, życzę Wam na ten grudzień, spełnienia marzeń, wspaniałych świąt Bożego Narodzenia, jeżeli je świętujecie. Przytulam do serca, pozdrawiam, do usłyszenia, pa pa.